Siema, witajcie. Miał być odcinek z odpowiedziami na temat programu Lego Masters, ale wjechała do mnie taka paczuszka fajna od Firestar Toys and Minifigures.com, że musiałem się z wami tym podzielić i przy okazji zrobić fotki. Powiem wam na szybko, co do mnie przyjechało. Przyjechał do mnie, nie wiem, czy ktoś oglądał jakiś taki serial Magnum, taki ziomeczek podobny do niego, z mysikiem. Świetna koszula, więc przyda mi się na pewno. Przyjechał do mnie ziomeczek z Oktoberfestu prosto, z piwkiem w ręku i kiełbaską. Świetna figurka, fajne detale, fajny wąsik oczywiście. No i ten kufelek, mega, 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 mega przyda się. Foteczki. Mamy Shark Bite, czyli takiego surfera zombie, surfer zombie, przekozacki, a deseczkę jaką ma. I też printy zrobione na oryginalnym Lego, więc mega to wygląda. Spodeneczki, wczaszki, kozak detale, piękne. Okej. Mamy kowboja do kolekcji. No, Chuck Norris musiał być. Co on tam ma? Nunchaku. Także półobrót pewnie jakiś będzie. Mamy Afrodytę z świetną różyczką. Też nam się przyda. Piękna kiecka. Ładny detal. Foteczki będą ładne. Mamy do kompletu, do surfera zombiaka mamy surferkę. W sumie nie ma deski, więc może to po prostu ziomalka z plaży. Ale detale są super zrobione. Nawet jakaś mewa wystaje jej z brzucha. <laughs> Mewa z brzucha. Ktoś to fajnie wymyślił. Świetnie. Okej. Sally. Znacie Sally? Ja znam. Świetne kolory. Fajne detale. Świetna buźka. Brawo, Minifigures. Com. Okej. No i tego pana chyba nie muszę przedstawiać. Ulubieniec Rafa. A, u Rafa dzisiaj pierwszy odcinek na kanale, także zapraszam, chyba o 18 będzie. No to jest Queen. Świetnie. No, ale tak naprawdę najważniejsza rzecz jest tutaj. Najważniejsza figurka. Czyli... Znacie tą panią?
No to wiecie już, co to jest. Co to jest? Tak, to jest Bo-Katan. Ostatnio mogliśmy ją oglądać w serialu Mandalorian, gdzie świetna rola. I jeżeli chodzi o tą figurkę, mega detale, świetnie dopracowana i właśnie głównie o nią mi chodziło tutaj, żeby Wam powiedzieć o niej, bo i pokazać tak naprawdę, bo już będę zaraz robił do niej foteczki, także mam nadzieję, że wyjdzie coś fajnego. W planie mam wykorzystać do tego już lekko przygotowany minimok, plus tam widzicie Razora z tyłu. Też go wykorzystam do tego. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. W mojej głowie to wygląda fajnie. Mam nadzieję, że to będzie ok. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Wracając do figurki, jeżeli ktoś jej nie ma, to warto się wykosztować i mieć ją, jeżeli jesteście fanami. Ja jestem, jak widać. Także polecam serdecznie. firestartoys.com. Warto. No i zobaczmy teraz, co tak naprawdę wyjdzie nam z foteczek z nią. Także zapraszam.
Mam nadzieję, że foteczki Wam się podobały, mi się podobają. Wyszło ok. Będzie tego pewnie więcej, no bo figurka jest świetna i żal po prostu robić tylko tyle. Wykorzystane. Wykorzystane. Aparat jak zawsze się sprawdził. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że...